Poniedziałek, 28 lipca, zapraszam na update'cik.
Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało.
Pogoda dzisiaj troszkę nie rozpieszcza, ale jak widzieliście, waga 97,7, czyli spadek no 400 gramów, prawie pół kilo. Dalej wzorowo, nic nie zmieniałem w kaloriach. 5 minut cardio dołożyłem do każdej sesji, także no jestem turbo zadowolony z tego w sumie. Nowy blok treningowy super, treningi chodzą bardzo ładnie. Masa ciała na wadze cały czas idzie w dół, a ciężary na treningu cały czas w górę. Zobaczymy, ile się uda utrzymać taki stan. Także ten tydzień jeszcze trzeba przycisnąć dość mocno. Za tydzień mnie czeka wyjazd na prawie tydzień, więc no z dietą na wyjeździe może być zawsze różnie. Postaram się to wszystko nadrobić aktywnością, no i po prostu podejść do tego z czystą głową, no i też mądrze, żeby się po prostu no, nie objadać. Ale zamysł jest taki, że to może być tydzień stracony, więc cel minimum to jest po prostu nie przytyć. Dobra, ja idę się ogarniać i zapraszam na śniadanko, a później troszkę pogadamy o suplementach. No jedno trzeba przyznać. W tym roku lato mamy naprawdę dowalone. Misja zdobyć mleko proteinowe ruszyła. Trzeba ją wykonać. Deszcz nam nie straszny. I zaraz zapraszam na śniadanko wysokobiałkowe, kulturystyczne, fitnessowe. Lecimy po formę. Dobra, misja zakończona sukcesem. Mamy mleko proteinowe, więc można zrobić śniadanko pożywne. Dużo węgli, troszkę tłuszczu, dużo bardzo białka. Najważniejszy posiłek dnia. Żeby stworzyć ten majstersztyk kulinarny, będziemy potrzebowali w zasadzie 4, może maks 5 rzeczy. Numer 1, płateczki owsiane. Ja akurat mam je przysypane do pojemnika po arachidach z KFD. Oczywiście mleczko proteinowe. Troszkę słodszych płatków. Ja mam akurat cornflakesy takie czekoladowe, tak dla podbicia smakowitości. No i oczywiście białeczko. U mnie to jest KFD WPC 80 o smaku biała pralinka dubajska.
Kodem szef zniżka.
Jeśli lubicie też śniadanie na słodko, może wlecieć paseczek taki czekoladki. Akurat dorwałem taką w Żabce, ona ma 45 gramów zaledwie, także chyba nie widziałem takich małych, to jest jakaś w miarę nowość. Włączamy wodę, niech się zagrzeje nam, a my potrzebujemy jakiegoś talerza. Płateczków owsianych tak około 80 gramów, może być i 94, nie ma problemu. Bierzemy jakiś shaker, u mnie oczywiście KFD i około 200 gramów mleczka proteinowego. Dobra, troszkę kurczę przelałem, 240. No i około 55 gramów odżywki białkowej.
Zalewamy tą wodą. Dosypujemy sobie około 40-30 gramów płatków nieco słodszych. Ostatni krok to jest zalanie tego wszystkiego przygotowanym białeczkiem. No i tak jak mówiłem, na koniec można to jeszcze sobie wszystko posypać czekoladką, około 20 gramów. Zrobienie takiego śniadania zajmuje w zasadzie około 5 minut, także to jest bardzo fajna opcja dla ludzi, którzy nie mają czasu, spieszą się lub po prostu nawet nie lubią gotować, no bo to nie trzeba zdolności kulinarnych mieć, żeby przygotować takie coś. A makro? Jak dla mnie obłędne. Ja się zabieram za jedzonko, pierwszy posiłek. Troszkę dużo faktycznie tych kalorii wyszło, bo w sumie około 1000. Jem 3 posiłki dzisiaj. Zabieram się za szamanie i widzimy się w sekcji suplementacyjnej. Dobra, pogadamy sobie troszkę dzisiaj też o suplementach. Co warto brać, co ja biorę, co jest marketingową ściemą, co działa faktycznie, na co lepiej kasy nie przeznaczać, a co może się faktycznie przydać. Wokół suplementów urosło wiele mitów, wiele jakichś takich przekonań, które może po części są prawdziwe, ale nie do końca. Dla ludzi, którzy siedzą w temacie, to co powiem może być całkiem oczywiste, ale dla ludzi nowych, dla ludzi młodszych, może ta wiedza akurat się przyda. Najważniejsza rzecz, którą trzeba tutaj powiedzieć, że suplementy to są tylko dodatki. Najważniejsza jest dobra dieta i trening. Możemy brać wszelkie suplementy na świecie, ale jeśli te dwie rzeczy nie są dopięte, nic nie zdziałamy. Numer 1, kreatynka. Chyba najlepiej przebadany w ogóle suplement. Dla większości ludzi 5 gramów dziennie, codziennie w zupełności wystarczy. Też dla ludzi cięższych i uprawiających sport bardziej intensywnie. Kreatyna całkowicie bezpieczny suplement, przebadany, poprawia funkcje poznawcze mózgu, nabija mięśnie wodą, poprawia wydolność na treningu. Największy mit dotyczący kreatyny to, że zalewa. Uspokajam, kreatyna nie zalewa, to tylko woda, nie tłuszcz i zazwyczaj to jest woda podskórna. I decydując, kreatyna, klasa czy obciach, zdecydowanie klasa. Numero dos. BCAA. W większości przypadków, dla większości ludzi, suplement raczej zbędny. O ile nie jesteście sportowcami wyczynowymi, mocno hybrydowymi, gdzie na przykład zawodowo jakieś sztuki walki, do tego siłownia, do tego bieganie, czy jazda na rowerze, pływanie, raczej nie będziecie potrzebować tego suplementu. Jeśli trenujesz po prostu na siłce 3 razy w tygodniu, 4 razy w tygodniu, zrobisz cardio 20 minut po treningu, dużych benefitów ten suplement nie przyniesie. Prawda też jest taka, że większość tych aminokwasów mamy już w standardowym jedzeniu. No ja akurat sobie zamówiłem BCAA, bo po prostu daję sobie do wody. Jest po prostu dla walorów smakowych. Ale jeśli miałbym decydować, klasa czy obciach, raczej obciach.
Numero 3. Białko w proszku, odżywka białkowa WPC 80, 82 czy może izolat 92. Wszystko to jest odżywka białkowa. Nie jest to suplement niezbędny, bo białko można normalnie sobie pozyskać z diety, z mięsa, jaj, ryb. Ale na pewno suplement przydatny. Znaczy ja nawet tego nie traktuję, umówmy się, jako suplement, tylko bardziej jako produkt spożywczy. To jest produkt wygodny. Zdecydowanie klasa. Numero 4. PWR, przetreningóweczka, tu jest akurat wersja zwykła, jest jeszcze z plusem na stronie KFD. Po prostu stak różnych substancji jak jabłczan cytruliny, arginina, tauryna, beta-alanina, no i najważniejsza kofeina. Jego zadanie jest banalnie proste. Pobudzenie najczęściej po prostu przed treningiem. Czy potrzebujesz tego? Raczej nie. Jeśli pijesz kawę, bierzesz sobie puszkę Monstera czy innego energetyka, dodatkowa kofeina Ci raczej nie będzie potrzebna. PWR-ek, klasa czy obciach? Kiedyś bardziej klasa, ale w sumie nadal klasa. Numer 5, witamina D plus K. Element o tyle fajny, tego słońca jednak nie mamy za dużo nawet w lato, w przykładzie tegorocznego lata. W naszym klimacie jednak warto dbać o te 2000 jednostek witaminy D3. Niekoniecznie trzeba je brać z witaminą K. Wpływa na lepsze samopoczucie, koncentrację i chęci do życia. Zdecydowanie klasa. Numer 6, omega-3. Jeśli nie macie w swojej diecie dużo tłustych ryb, to by wdrożyć taki suplement, poprawia nasz nastrój, polepsza odporność. Zdecydowanie omega-3 polecam, zdecydowanie klasa. Tak witaminowy VitaPack Plus. Mamy tutaj pełno witamin. Potas, magnez, wapń, witamina C, niacyna, witamina E, cynk, żelazo, witamina B6, kwas foliowy, selen, chrom, biotyna, witamina D i witamina B12. Wszystko w jednym opakowaniu. Jest to niezbędne? Pewnie nie. Czy jest to fajne? Jasne. Kiedyś bardziej w sumie klasa, ale nadal klasa. I całkiem nowa rzecz na sklepie KFD, maślan sodu. Wielu ludzi w tych czasach ma problemy z jelitami, jakimś SIBO. 10 na 10, zdecydowanie klasa. Mała awaria techniczna, skończyło się miejsce w iPhone'ie. Cytrulinka, u mnie to jest podstawa. Przed każdym treningiem biorę dwie, trzy miareczki na lepszą pompę, lepsza wydolność, troszkę lepsza siła. Sylwetka jest taka na treningu wtedy bardziej pełna, nabita. Lepiej się po prostu trenuje i człowiek się lepiej czuje. Cytrulina zdecydowanie klasa. Ostatni, może w sumie to nie jest do końca suplement, ale produkt, który na pewno, szczególnie na redukcji, bardzo ułatwia życie, czyli sosy o obniżonej kaloryczności. Taki sosik ma na 100 gramów 36 kalorii zaledwie, także to jest tyle co nic. Są sosy na słono, są sosy na słodko, smak top, a i kalorii tutaj za dużo nie ma, więc no i zdecydowanie klasa.
O czym jeszcze warto wspomnieć? Wszelkie spalacze tłuszczu, jakieś boostery testosteronu. Raczej w większości to jest kit, aczkolwiek zawsze jeśli ktoś mnie pyta, a czegoś na przykład też nie próbowałem, zachęcam do po prostu przetestowania tego na sobie. Te rzeczy mogą pomóc o tyle, że na przykład jeśli wydamy na nie pieniądze, to będziemy mieli po prostu większą motywację, żeby ćwiczyć, żeby wziąć się za siebie, żeby się zmotywować. Także to by było tyle o suplementach. Jeśli chcielibyście, żebym coś przybliżył konkretnie, go bardziej na przykład szczegółowo omówił, dajcie znać w komentarzu. Jest już godzina 19, pada od około 12 godzin. No i dobra, z suplementacji to będzie chyba tyle. Idę zaraz na trening. Stawię tu może jakieś przebitki z treningu. Widzimy się po prostu za tydzień w kolejnym vlogasku. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, no i subskrypcji. Lecimy z tą redukcją dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. Piękna jesień tego lata.